Yo, yo, tu Wielka Kobra!
Nieprawda. Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Raf Gameplay. Dzisiejszy odcinek będzie na online, więc od razu tutaj walimy opcję online. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Yy... Tak, tutaj przejdź. No, niech będą utracone, nieważne. Nieważne w tym momencie. Typ, typ, typ. Dobra, mamy ładowanie, więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, czy te... Czy to będzie... Uuu, kawka. No nie, ja nie chcę takiego białego blondasa. Wolę nygasa. Czaisz to? Dobra. Edytuj trzeba dać. Mm, tu można coś robić? Nie wiem. Angielskie gniazdka tu mają. Jesteśmy w Ameryce i angielskie gniazdka mają, czajcie. I co, i co? O, no i pięknie, dobra. Dzisiaj zaczniemy sobie yy, kre, krea... No. No nieważne, zaczniemy yy, robić naszą postać piękną i zobaczymy, jak ten online wygląda. Dobra, więc, więc płeć. Płeć oczywiście mężczyzna. Pochodzenie. Yy, tak. Musimy, musimy wybrać czarnoskórą mamę. Albo nie, wiecie co? Nie, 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 nie. Chwilka, chwilka. Tata niech będzie czarnoskóry. Bo jego ojciec musi być czarny. Tu łańcuchy nosi za pięćset złotych. O, włosy ma na klacie. Nie, tutaj nie, to mi się nie podoba. Tu chinol. Tutaj. Yy, o, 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 dobra, dobra, pięknie. Kurde, ale... Ale kurczę, te włosy, te włosy mi się nie podobają. A nie, kurde, wiecie co? Tutaj fajnie. O, ten nawet fajny jest. Chwilka, chwilka, może będzie coś lepszego. No nie wiem. Dobra, niech będzie to. Yy, podobieństwo. Mm. Myślę, że nie będę zmieniał tego. Yy, tak, co tu dalej można zrobić? Chwilka, chyba powrót. No jest okej, dobra. Rysy. Brwi. Brwi krzaczaste. Gdzie tu można brwi? A tu nie da się krzaczastych. Yy, to będziemy musieli zrobić jakieś inne. Ej, ej, ej! W- kolor oczu mu się zmienia dziwnie. Ja nie rozumiem tego, przecież to brwi są, to dlaczego nie ma różnicy? Dobra, niech będą takie. Albo nie, dam standardowy. Oczy. Oczy mu oczywiście...
To są zaćpane, nie chcę takich. Yy... Nie, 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 nie. Nie no, niech ma normalne oczy, a nie jakieś takie jak debil. No bo nie, no nie, tu też zaćpane, nie, szerokie mu dam. Nos. Oczywiście musi być taki, bo taki musi być po prostu, taki walnie. Profil nosa. Świński. Da się tu taki? A to w czubku musimy zrobić, dobra. To tak, walnimy sobie tu. Czubek nosa. O, o, o! Piękny, piękny. Ale nie żartowałem, nie dam go. Kurde, ten jest krzywy. Złamany nos. No po co mi złamany nos? Jak będę się bił, to złamię. Kości policzkowe. Yy... Nie, nie, standardowe są dobre. Policzki. O, może... Nie, nie, takie pedalskie są. Te mi się nie podobają. E, może jakieś... Mm, kurczę, nie wiem. Grubych nie chcę. Dobra, standardowe. Wary. Y, dobra, wargi tutaj eleganckie. Mm, no kurde, jak na y, mojego kumpla przystało, musimy mu dać... No, no te są za duże, no ale... Kurczę, duże, małe. Nie, damy mu duże, wiecie, damy mu duże. No kurde, no. Szczęka. Y, damy mu... Czekajcie. A tu można tak... O kurde, o co tu chodzi? Ja pierdzielę, dopiero teraz się dowiedziałem, że można coś takiego robić. O, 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 no zajebiście, zajebiście, podoba mi się to. Robimy... Tylko dobra, tu. Teraz dajemy profil brody, a można własny sobie szczelić. A ja taki głupi nie wiedziałem. Czekajcie, dobra, walnij mu. Chwilka, chwilka, zrobię mu jakiś taki zajebisty. No dobra, ten niech będzie. Ale nie, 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 ja chcę zobaczyć. Nie, dobra, wiecie co, weźmiemy sobie. Yy, weźmiemy sobie... Sobie, sobie... Mm, kurczę, ten taki trochę da, jak down wygląda. Nie, dobra, kształt brody teraz. O nie, no, no nie, no tego nie chcę. Jak to wygląda? Jakbym miał tam jakieś jądro wklejone ludzkie czy coś, ja nie wiem co to jest. Własne chcę, własne. No nie, no zobaczcie jak to wygląda. Jakby tutaj miał guza jakiegoś. Yy. Dobra, niech będzie spiczasta to jest? To się nazywa spiczaste? Dobra, walnij mu. Yy. Kurczę. Dobra, taka niech będzie. I co? I to wszystko? To wszystko? I co teraz zrobić, żeby nie popsuć? Wyjść mam z tego? Dobra. Wygląd. No na jeżyka, na jeżyka. Nie, ja chcę na kurwa mysz. <laughs> Nie żartowałem, to nie było śmieszne, wiem. E, tak. Ale tu nie można obracać tego. Ja bym chciał obrócić, zobaczyć. Ja chcę... Ja już wiem, jakie chcę. O, takie chcę. Albo nie, bo on głupio w tym wygląda, ale chciałem takie wziąć.
Nie, tu Justin Bieber. Tutaj jakiś y, ziomuś inny, tutaj. Y... O! Piękne włosy. Brwi. Ale ty, kolor ja tu chcę wybrać jeszcze. Jak tu kolor wybrać? Da się wybrać? No to jak tu mam ten kolor? A, tak się wybiera, dobra. To ja chcę... Nie, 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 ja chcę takie. Albo nie, to w ogóle jakieś są... Szary kolor włosów, nie? Dobra. Ale jeszcze chcę zobaczyć. Tu trochę wygląda na przestępcę teraz. Ale chwilunia, chwilunia. O, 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 te są piękne, te są piękne. Nie, rudego nie, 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 rudego nie chcę. Rudy nie może być. Szybko, szybko, dobra. Wiecie co, weźmiemy sobie te piękne włosy. Brwi. Brwi musimy walnąć mu. O, o, te są piękne, ale czekajcie, czekajcie, jeszcze są jakieś inne? Właśnie zapomniałem, które... <gasps> U kurna, madafaka, u czarnucha wielka sraka, czaisz to ziomuś? Yo, yo, nyga. Dawaj to, dawaj to, pięknie, pięknie. Musimy se szczelić. Yy... Chwilka, bo się podjarałem tym, bo to zajebiście wygląda. Yy, tak. Nie, tu jakieś dziwne ma. Jeszcze, jeszcze raz. Tu przejdziemy. Zadbane, krzaczasty nie. Kol, co? Kolczaste? Są kolczaste brwi? No to grubo. Yy, trzy wygolone linie. Wygolony łuk niech będzie, dobra. Zarost na twarzy. Nie, tu wygląda jak menel trochę. Ale jakiś można było mu fajny by walnąć, tylko nie wiem jak. O, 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 ten jest dobry. Albo nie, no, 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 no. To jest... Wiecie co, nie, tu Hitler, to mi się nie podoba. Dobra. Nie będziemy tutaj... Yy... Taki weźmiemy. Tylko czekajcie. Nie, dziewicy nie weźmiemy, weźmiemy sobie ten. Czarny musi być, dobra. Odbarwi... Odbarwienie skóry, co to znaczy? Ty, no weź przestań, ja nie chcę mieć czegoś takiego. Odry, ty, rzekę Odrę nie chcę. Krost też nie chcę. No pryszcze można mu dać? No to już patologia totalna jest. Ja pierdzielę, no nie, no, no przestań. Nie żeby co, ale nie chcę takich, nie? Tusta, skóra tusta. Co to jest? Przecież to jakiś normalnie jest... Jak to się na to mówi? Kratery jakieś to są. Opryszczka, to od loda. To nie chcę. Dobra. Po, po, postarzenie skóry? Nie, moja ma być młodziuśka. Ojej, nie chcę takich. Karnacja.
A co to jest? I tak jestem jakiś biały. Za biały jestem. Nie, nie, nie. Dajcie brak. Pieprzyki, piegi można dać. Ale fajnie ogólnie, że można coś takiego dać, ale... No jakoś mnie to nie... Ja bym nie dał takiego czegoś. Lepiej mieć brak. Uszkodzenie skóry. Ty, co tu jest? Można tu uszkodzenie skóry dać. Papier ścierny? Ha! To rower sobie z rdzy... Z, z rdzy sobie zetrę. <laughs> Kolor oczu. Nie, kolor musimy dać... Nie no, niebieskie nie. Ocean. Mm, piękny ocean. Ciemnobrązowe. O, te były dobre. Czekaj. A można takie pomarańczowe dać? A to orzechowe są. Orzech laskowy? Nie, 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 nie. Ciemno tutaj. Makijaż. No makijaż daj, bo my jesteśmy pederaści. Daj. Daj tutaj makijażyk. Nie no, przestań, jak to wygląda. A nie, nie, ja nie chcę makijażu. Myślałem, że to pójdzie, nie? Że to znaczy da na brak. Yy, ty no jak mam teraz to wywalić? A nie, ja kolor oczu zrobiłem, przepraszam. Nie, nie zauważyłem. Nie, to wywal, to wywal. Dobra, brak, brak. Co to jest? Jezus. Szminka, tak, no kurna. Nie, ja nie chcę, ja nie chcę tego już. Dobra, jesz. Wracamy do menu. Odzież. Odzież oczywiście styl ma być... Nie, tutaj wygląda jak, jak ten. Mów jak. Jak nie pamiętam, ale chciałem coś powiedzieć i nie mogłem powiedzieć. Leginsy to nie. Tu fajnie z baseballem? Nie, on nie jest z baseballem. Stylowy, uliczny, ale czekajcie, gdzie to było? Sport nie. Zwykły. Zwykłe dobre są też. Czekajcie może. Nie, nie, a można... O, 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 dobra, dobra. Tu można zrobić coś takiego. Skater tutaj. Wyjściowy, wyjściowy z łańcuchem gangsta. Nie, skaterów nie chcę. Nakrycie głowy. Nie, co on ma za kondona na łbie? Nie, wyłącz. Dobra. Niech będzie to na razie. Później mu zmienimy. Statystyki? A da się tutaj zrobić? Nie da. Dobra, robimy zapisz i kontynuuj. Jak go nazwiemy? Nazwijmy go... O! Ty, co ja zrobiłem? Zapisz, kontynuuj. E, nazwijmy go Ry. Nie. Nazwijmy go tak. Tak go nazwijmy, gotowe. I panie Raf Game, prosimy do zdjęcia. Cyk! Dziękuję, do widzenia. Dobra, mamy zdjęcie, lecimy. No nie no, żeś taką minę walnął ziomuś. Ukończony wcześniej samouczek. Chcesz go pominąć? Pewnie, że chcę. Okej.
No i co tam będzie? Co tam będzie? Dołączamy do G T A Online. Ciekawe, czy dołączy. No nie powinno być chyba problemów. Tak mi się wydaje. Ale szybko, bo, bo chcę zobaczyć. <laughs> Myśleliście, że pojeździmy dzisiaj po świecie online, co? Dzisiaj była stylizacja. Jutro będzie miazga. A, i zostaw łapkę w górę. Siemaneczko.
Yo, Mama told me. Yeah, Black Paisley. Mama told me. Uh-huh. Yeah, yeah, come on. Mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me.